No co, zobaczymy, że klątwa jest aktywna. Teraz Mibyr po defie. Energy. Energy, Energy się nie pierdzieli w tańcu i po prostu sobie idą po tako od razu kontakt, a main. Wyjście w piątkę to się raczej tutaj uda. Zajładne przejęcie, gotowi, żeby na kontakt szałki tutaj jakiegoś pula czy stu nałożyć. Od razu przebicie do żółtej. Próba może zajęcie jakiegoś CP. A to sobie tutaj takie déjà trochę. No tylko, że tutaj się t... udaje wyjść załomnikom Mibru, tak jest trochę różnica, chociaż dalej jest tutaj 3 na trzy. No dosłownie déjà vu mam. Okej, okay, Zaken Zekinio. A, Madinio. A, Spasinio kontra Texinio. Skubinio sam.

jest trochę w sumie ta zmiana defującego, bo tutaj pierw aspa stapnął, bo czym biegnie tekst i defuje Jeśli inaczej, aspa stapnął, poszedł sobie bardziej do boku, potem przechodzi i potem defuje trochę jakby... Nie wiem po co. Wydaje ja mi się, że nie na takie roszady, na takie zabawy. Dobra, Energy 3-2. To jest niesamowite. Jak idzie takie G-2, to sobie grałem teraz 5-0. Teraz Energy i mir mają po prostu tak, że jak wygram pistolkę to po ataku, to robią 3-2. Okay. ok, mocne i szybkie, dosyć zdecydowane podejście pod B. Trochę jakby to tak się prezentowało. Prewencja bez defultowania. Mm.

Nie muszę waga jest po stronie NG, no, ale Kajakonak ma 8HP i klasyka w swojej dłoni. Mi tam czyści. Okej, okay, zagrali czy dwa. Mieliśmy maksymalnie dwie straty, czyli to na co się mogli pozwolić. A jego ładny transfer spray, to był. Okej, okay, no było, było groźne, było groźne no ale teraz zobaczmy. Dlatego jestem totalnym fanem, jak się dobrze rozegra 3-2, 4 wandale, a fundusze hula i dusza piekła nie ma, nie? W i tak 3-2, będą mogły sobie kupić wandale. Okej, okay. mm. No, tutaj przyznam. Gdybym był za wynikami Mibru Nie spodziałbym się tego, nie? Zawsze to wygląda na dosyć ciekawy plan. Czytaj. Dali tutaj gwiazdka tak defaultowo po prostu na B Po czym ją zabrali, jakby to miał być fake. Po czym tutaj od razu tak na... powiedzmy no pseudo cichaczu do niego wskakują sobie. I potem, a raz jak ten, on znika, jakby chcieli być już poza tym smoke'iem. Ej, ja naprawdę, w sensie, wygląda tak trollowanie. Wyszło to, w sensie, jakby takie, jakby strollowali. Ale, kurczę, ja jestem fanem takiego pomysłu. Także podobało mi się. Crazy stuff, I mean, Mozzino was right there with the gravity well and smoke too, to make it even more difficult for anyone to follow up on that jump through. Ja się byłbym bardziej fanem, gdybyście go zrobili, gdyby mieli gorszy baj. A jednak mieli 4 wandale, jakby on to trochę rozegrać. Powiedzmy spokojnie, właśnie, trochę tak bardziej rozciągając mapę, poza po prostu nagle przyspieszeniem tempa, kiedy. No tego się po tobie spodziewa przeciwnik, tak, że masz gorszy gand i po prostu im na bonusie wiedziesz na ten site. 3 na 5. Plantują, więc się na zamykają w slajdzie, więc tutaj przydałoby się, żeby jakiegoś picha szukali jednak za pomocą energii. Przebi przebicia, no trzeba te fragi zdobyć, więc podoba mi się to, że tutaj Keiko sobie szuka. Że aktualnie. No ten Aru wyglądał lepiej niż faktycznie się no i zostaje sam i tam. To jest znany aspekt, nie na niego, więc już koniec. No, był to bonus, tak? Był to bonus ale zapraw na czterech wandalach, więc sobie dało się zrobić zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Znowu te cztery wandale są posiadane. z Energy energii jest Astrovol. Aspas ekonomicznie będzie grał ze swoimi nożami, które w jego wypadku są bardzo groźne. O, I to jest wall, który ja bym już prędzej użył. nie sądzę, co używał Mibr. Bo w sensie odcina wszystkie newralgiczne pozycje, o które normalnie Energy się musi martwić. Z zaplantowamy? No Dobra, będziemy mieli po prostu Retake Site tu 5 na No teraz Energy, jest ciekawe, jakie ma po prostu te postąwienia, ponieważ teraz to jest gra dwóch protokołów. Pierwszy protokół. Jak Mibr ma przygotowany retake, jeżeli chodzi o sytuację, właśnie odbijania siteu? Druga sytuacja to jest, jak, jakie pozycje mają ustalone zawodnicy Energy, jeżeli chodzi o postplant, więc napięć. No i jest dosyć dużo grania w siteie tutaj mamy. Jakoś crossa między siteem a dublami. Mie widać że głównie byli przygotowani na tę część do przebijania, a po prostu enemy full weszło tą prawą stroną. Nie jest to defowany, widać cały czas słaby smog No, przez to, że tutaj. Wiadomo, to jest tak, że po prostu, jeżeli ktoś defuje, no to widać, że po prostu tutaj. Nie wiem, ta część tej speka po prostu idzie do góry, tak? Idzie do góry. Jeżeli ktoś defuje, jeżeli ktoś nie defuje, to po prostu to sobie zostaje w tym samym miejscu. Cały ten spód. Hmm. Więc potem, właśnie.

Co jest, 4 gwiazdki postawione na B. Mada ult na info, jakiś spicik B się tam tutaj szkuje. Ok, ciekawe smoki, do tego teraz przyjmijmy. Ale ciekawe smoki, jakby totalnie utrające, żeby piąć Saita. Wypachające zawodników wyników Energy, głównie, żeby chyba przybijać tej warii pod backside. No, co im chyba nie przeszkadzało, jak on b Raz sowy zainwestowany. O tym, że Joru jest na flance wiadomo, jest teraz decyzja co robimy. Ok Energy albo wracamy i bijemy się z tym Joru, Albo przebijemy gdzieś tutaj wokół CT, jednak poszedł decyzja, przewiać przebijać CT. Aspas sam. Może ja korzysta z tego, że ma smoke'a w mainie. Półwkę ma. Okej, okay, nie zdążył, ale jest półwka, ktoś musi wiedzieć to czy jest półwka. Zdefens zespotował. A musi znowu tapnąć. Perfekto.

Jeszcze ładnie sprawdzony slide. Ma to dokładnie coś od siebie. No, dojdzie dyscyplina strona stronę energii. Top, od tych kilku rund, naprawdę. A spawstaj znowu. Nie chcę po prostu ginąć od przeciwnika, żeby nie oddawać im orba, więc po prostu lecę, żeby zginąć od spajka. Spoko, dobry play. Jest, to prawda. No teraz dobra pauza, właśnie wyleciała w dobrym momencie. Z jednej strony, żeby troszeczkę uspokoić zawodników energii, żeby nie byli w takim gazie, a druga strona coś może im... Kołoż do ciekawego. Aspas z operatorem, no będzie szukać kontaktu. Jak tutaj coś zaznaczył na mapie, chyba to będzie szukanie na midzie, chociaż jest go, po prostu gotowy. Aspas, żeby walczyć na midzie, ale też walczyć na. Po prostu znowu piątkowe wyjście Amenem. nie tutaj, gdzieś po prostu zawodnicy Energy zobaczyli lukę w obronie. Mi brodę z jakiekolwiek presji. Niestety nikt on jak nie one ja nie puszcza, nie wymuszam na nich fleszy, drona, żeby złożyć. Właściwie Mazino sobie poradził z Keiko. Niec, ale nie mógł tego zbiffować, się ja Nie wiedział. Bo znowu zagrał z tym wallem, tak, że za wallem no, nie słychać. Zmysłowany stun. Ale i tak, Mada upada. Meszcze no, jest jednak gwiazdka. I tam ma, żeby to rozegrać ze swoim pulem. Ale czemu szuka? Czemu on szukał? Masz pula! Wchodzą ci na site, defuzują spike'a, klikasz swoje C, pierdzielone i nie pozwalasz do spajka. spike'a. O, duży bunt. To był, to był jedyny wincon jaki energy miało, czyli ten właśnie pula od astry.

U, wow Najgorzej. No i to było to. Jakby w ogóle żadnej presji Mibry nie robiło w ogóle w okolicach Maina? Po czym co? Nagle kto przyjeżdża że zostaniesz ultasowy na twarz. No dobra, no proszę Co zarisz jako... Nibr, Pozwala grać przeciwnikowi. Niech on chodzi, niech on szuka, niech on ci wchodzi pod celownik. Ty nie musisz nic robić. Jeszcze Aspas im po prostu trzyma teraz rodkę z pleców, tak? Nie będą mogli wrócić bez jego wiedzy. Dlatego mamy czwórkę zawodników tutaj, już na tym sajcie gotowych do działania. Grąży, żeby nikt z tych tutaj nie pikował. Po prostu holdować sobie wszystkie pozycje, tak? Tutaj holdowałeś właściwie do W, tutaj chodować te tę stronę, tutaj holdowałeś te tę stronę, tutaj nie co ty możesz holdować. Okej. Okay. O oh my god, jakby tutaj padł jeszcze trzeci kill od Skuby. No była luka, była luka, którą wykorzystał. No nikt jakoś nie patrzył tego roga akurat jak tam przyszedł Scuba Także Ależ myślałem, że oni to jakoś tam widzą Ale no, chyba po prostu kąty były. Po prostu były złe, tak jak tory Jest teraz taki przypał Cztery rundy w zapasie, czyli powiedzmy trzy rundy Mibry jeszcze może przegrać i tak szczerze, w te trzy rundy byli w stanie się uzyskać Ulta Joru, Ulta Astry. No. Miałbyś jej zagrać na 5 ultów na bezpiecznego. Będzie Insta Ultamain? Insta Ultamain. Ale jedno ja mnie teraz ciekawi. Skoro tutaj poszedł Ultamain, to największą kontrolę, jaką teraz może zrobić energii, to jest do swoim przebicie W. Jest przybicie dubli, totalnie olanie tego ulta, wręcz zmuszenie, żeby Viper, jeżeli chce być użyteczna, to żeby ona z tego ulta wyszła do nas. zagrać gdzieś na te rejony. Żółty i coś takiego. To jest taki typowy play. Co właśnie się dzieje, kiedy po prostu Viper ultuje? splitować ją. W ten sposób. I Mibry nic na tym midzie nie trzyma. Ja jestem lekko zdziwiony, dlaczego to tak wy wygląda. Od Mibru to ustawienie. I według mnie to przebicie jest mega, mega sensowne. Uuu, ładny one way. Z w sumie ładny one way. No, stopuje, tylko że niech to nie holduje. Nie znalazł.

A jeszcze ma dojdzie na flankę, ale tego się Zaken spodziewa. A ja mówię, zeken musi przeżyć, to jest najważniejsze. Mega świadomy swojej pozycji, Zekan. Pytanie, co nie był na wagę tej rundy. O Skuba chyba myślał, że zabił. I tam sam, jak ktoś ma ugrać, to i tam. Czas? Oh my god. 4 dziesiąte. Wow. No, To była dobra giera. Tylko tyle mam do powiedzenia. To była dobra giera. Znaczy, żeby nie było. Obydwie ekipy mają taki sobie dev, Ale ataki były z. całkiem niezły. Znaczy, dobra, inaczej. Nie powiem, że był fanem ataków obydwu ekip. Ale jestem fanem tego, co siedział na sajtach. A jak rozgrywać sajty na Brizzie, to te ekipy mają przygotowane naprawdę mega dobrze. I te site są trudne. Są trudne. Obydwa. Są... Mega się różnią od siebie, jakby nie ma tutaj żadnych korelacji między nimi. I kurczaczki, no. Na tyle sposobów je gra, na tyle różnych ustawień, na tyle różnych smoków. Z po prostu ogólnie utila, które tam był używany. masakra, strasznie dużo tego było. No, to był trochę pojedynek tytanów, nie żeby coś.